Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj kupiłam tabletki dla rybek dennych i roślinożernych, ponieważ czytałam, że takie tabletki też można dawać ślimakom, a że w tym akwarium jeszcze nie ma zbytnio dużo glonów dla nich do jedzenia i też jest tylko jedna rybka, więc same ślimaki mają, myślę, że tutaj mało pożywienia i pomyślałam, że kupię dla nich takie tabletki i sprawdzę, czy im w ogóle będą smakować. To są tabletki z Tropical. Tutaj dokładny opis Wam pokażę. I zaraz to otworzę. Tutaj są już moje ślimaki. Zobaczymy, czy się zainteresują w ogóle taką tabletką. Pojedyncza tabletka wygląda tak. I teraz wrzucimy ją do akwarium. Jeden ślimaczek zaczął jeść. Drugi jeszcze nie zauważył. Tu pływa sobie Gucio. Zobaczymy później, czy drugi ślimaczek też się zainteresuje. I nadal cały czas ten mniejszy ślimaczek je, a ten duży, nie wiem, chyba śpi albo cokolwiek innego, ale nie zauważył tej tabletki na razie. Już tam widzę, coś się ruszy, więc zobaczymy, czy tutaj nie przyjdzie. I po pewnej chwili, zobaczcie, dwa ślimaki zabrały się za tą tabletkę. Tu jeszcze Gustaw płynie zobaczyć, co się dzieje. Drugi ślimaczek też dotarł i wziął się do jedzenia. Jedzą sobie oboje, mniejszy i większy. Więc muszę przyznać, że tabletka im smakuje. I myślę, że będę kończyć ten odcinek, ponieważ no, chciałam w nim tylko, żeby moje ślimaki przetestowały tą tabletkę. Sprawdzić, czy rzeczywiście przy ślimakach takie coś się nadaje. Ale widzę, że tak.
Jeżeli wasze rybki dajecie im też tą tabletkę, to możecie pisać, czy u was się sprawdza, czy ją jedzą w ogóle. Bo jak widać u ślimaków, przynajmniej u moich, dobrze się sprawdziła, bo w sumie położyłam i od razu jeden ślimaczek się na nią wziął, drugi jak tylko zorientował się, że coś jest w akwarium do jedzenia, to też przyszedł i dołączył do niego, więc jak najbardziej ja polecam tą tabletkę. Przynajmniej dla ślimaków, dla rybek nie wiem. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Ślimaki dalej będą jeść, więc już kończę odcinek, bo nagrywałam go nie w, w nieskończoność, ponieważ oni dość długo jedzą. Oni lub one, bo w sumie nie wiem, czy, jakiej są płci. Ślimaki już naprawdę dość długo jedzą tą tabletkę. Właściwie to jedzą ją z przerwami, bo trochę sobie zjedzą, potem odpoczywają. Ale już widać, że część tabletki ubyło. I ja już będę też kończyć ten filmik. Jak widać, test tabletki się udał, moim ślimakom naprawdę przypadła do gustu. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.